Witam serdecznie. Zapraszam do posłuchania audiobooku na podstawie książeczki dziesięć powodów, by wierzyć. Oczywiście wierzyć w Boga. Napisał ksiądz Stefan Czermiński. Dzisiaj część pierwsza, a jutro część druga. Czyli dzisiaj dowiemy się, jakie, jakich jest pięć powodów, by wierzyć, a jutro następne pięć. Zapraszam Cię zata, zatem, drogi słuchaczu, do refleksji na temat, co mi daje moja wiara. Odkryłam dziesięć powodów, dla których warto wierzyć. Może jest ich więcej. Posłuchaj, pomyśl i może uklęknij. Niech ta, niech te, niech to, co usłyszysz, daje, dalej się pisze w Twoim sercu. Część pierwsza. Czyta Sylwia Niezapominajka. Pierwszy powód. Nigdy nie jestem sam. Najważniejszym skutkiem duchowym żywej wiary jest prawdziwy, choć nieodczuwalny, bo duchowy kontakt z Bogiem. Bóg jest już przy mnie. Nigdy nie jestem sam. Nie mogę zapomnieć pewnej starszej pani Niemki, jak się potem okazało, którą spotkałem kiedyś wysoko w Tatrach. Siedziała sobie nad brzegiem Litworowego stawu w Dolinie Litworowej, nieco powyżej kaczącego plesa, jak mówią Słowacy. Spojrzałem na pochylające się nad nami majestatyczne kolosy tamtejszych szczytów, Ganku Rumowego oraz Litworowego szczytu pilnuje wiernie samego Gerlacha. I ta, i na niedaleką przełęcz Polski Grzebień. Widząc, że turystka jest całkiem sama, zaciekawiony jej odwagą, zapytałem, czy się nie boi tak samotnie wędrować w górach. A ona bez słowa podniosła rękę i wskazała palcem w niebo. Gest ten był zrozumiały. Nieznajoma turystka wyznała bez słów: Bóg jest zawsze ze mną, więc nie jestem sama. Ucieszyłem się wtedy bardzo, że ktoś ma podobną świadomość bliskości Jezusa jak ja. Świadomość ta, warto to podkreślić, nie tylko rozprasza lęk samotności, ale przynosi jeszcze coś ogromnie ważnego – chęć rozmawiania z Nim.
Nie jest to jednak taka rozmowa jak z człowiekiem, którego widzę i słyszę. Po pierwsze, nie muszę używać głosu, wystarczy myśleć. Wiem, że Bóg zna moje myśli, więc chcąc rozmawiać z Bogiem, po prostu myślę do Niego. Trochę tak, jak to się dzieje, gdy w moim wnętrzu rozmawiam z samym sobą. Tyle, że rozmawiając ze sobą, wiem, że jestem sam. Natomiast tutaj dzieje się zupełnie coś innego. Staję przed Bogiem. Co prawda nic nie widzę ani nie słyszę. Patrzę oczyma duszy w ciemność. Ale wiem, że ta ciemność nie jest pusta, lecz pełna. Kryje w sobie Boga, który kiedyś ukaże mi swoje cudowne oblicze. Z ziemskimi zmysłami nie przebijam się przez ten płaszcz ciemności, ale wiem, że On mnie doskonale słyszy, widzi i po prostu mnie przenika. Wie, co myślę, jak się czuję i jaki w ogóle jestem. Wspaniale wyraża to Psalm sto trzydziesty dziewiąty. Przenikasz i znasz mnie, Panie. Ty wiesz, kiedy siadam i wstaję. Choć jeszcze nie ma słowa w moim języku. Ty, Panie, już znasz je w całości. Ty ogarniasz mnie zewsząd i kładziesz na mnie swoją rękę. Gdzie ucieknę od Twojego oblicza? Gdybym wziął skrzydła jutrzenki, zamieszkał na krańcu morza, tam również Twa ręka będzie mnie wiodła i podtrzyma mnie Twoja prawica. Ty utkałeś mnie w łonie mojej matki. Dziękuję Ci, że mnie stworzyłeś tak cudownie. Godnie, godne podziwu są Twoje dzieła i dobrze znasz moją duszę. Psalm sto trzydziesty dziewiąty, jeden czternaście. Mieć takiego przyjaciela to jest rewelacja. On zawsze jest przy mnie, ale jest tak dyskretny, że się absolutnie nie narzuca. Znosi nawet moje zapomnianie, zapominanie o nim, moją obojętność, a nawet moją niewiarę. Jeśli poddaję się zwątpieniu i takim na przykład myślom, że zostałem sam i teraz już mi nikt nie pomoże. Ale gdy wracam myślą do Niego, to wiem jedno, że On jest natychmiast cały dla mnie, słucha mnie całym sobą i nie daje mi odczuć, że Mu przed chwilą sprawiłem przykrość. Fantastyczna jest ta możliwość mówienia do Niego. Czasem proszę Go o pomoc, a czasem dziękuję za opiekę i za liczne dary, które mi daje. Czasem Go przepraszam za moje słabości, a czasem mówię Mu, że jestem beznadziejny i krzyczę wewnętrznie, żeby mnie ratował.
Wiem, On mnie doskonale słyszy. Wiem także, że nie musi mi odpowiadać, choć czasem to robi, na przykład poprzez jakieś niespodziewane natchnienie albo przez przysyłanie mi kogoś na pomoc. Jego milczenie też jest odpowiedzią, którą daje, która daje dużo do myślenia, ale o tym później. Drugi powód. Jestem kochany. Świadomość, że Bóg jest tuż przy mnie, nabiera niezwykłego uroku, gdy dzięki wierze katolickiej poznaję, iż mój Bóg jest miłością. Tę tę najkrótszą, jaką znamy definicję Boga, podał święty Jan, który wiedział, co mówi, bo wsłuchiwał się w bicie serca Jezusa podczas ostatniej wieczerzy. Spotkanie z Bogiem jest więc spełnieniem najgłębszego pragnienia ludzkiego serca. Być kochanym, kochać i być kochanym. Oto duchowy gen, ukryty głęboko w każdym ludzkim sercu. W kontakcie z Bogiem to zakodowane w nas pragnienie spełnia się do entej potęgi, bo tu miłości doświadczamy w relacji z najważniejszą osobą we wszechświecie. Każdy, kto się przynajmniej raz w życiu zakochał, łatwo pojmie, o jakie zawrotne doświadczenie tu chodzi. Już doświadczenie ludzkiej miłości przekracza wszelkie oczekiwanie szczęścia, a cóż dopiero odkrycie, że to sam Bóg jest we mnie zakochany i mnie, pyłek we wszechświecie, zaprasza do miłości wzajemnie, do wzajemnej miłości. Zdumienie, wzruszenie, radość, pokój. Nie bój się, mój mały, kochaj mnie, bo tylko tego pragnę od ciebie. Zdaje się mówić do mnie Bóg. Chciał nam to przekazać od początku, zwłaszcza przez proroków w Starym Testamencie. Pociągnąłem ich ludzkimi więzami, a były to więzy miłości. Byłem dla nich jak ten, co podnosi do swojego policzka niemowlę. I jeszcze cudowne słowa u proroka Izajasza. Czyż może niewiasta zapomnieć o swoim niemowlęciu? Ta, która kocha syna swego łona, a nawet gdyby od ona zapomniała. Ja nie zapomnę o tobie. Mówi do nas Bóg, Izajasza czterdzieści dziewięć, piętnaście. Potwierdzają to również wielcy święci, na przykład święta Teresa.
Wielka określiła to fantastyczne doświadczenie miłości Bożej snem albo chorobą, oczywiście w pozytywnym sensie. Mówiła, to co widzę, wydaje mi się snem i nie chciałabym widzieć czego innego, jak tylko chorych na tę samą chorobę, na którą ja teraz jestem chora. Błagam waszą miłość. Bądźmy wszyscy obłąkanymi z miłości do tego, którego z miłości do nas takim nazywali. Księga mojego życia szesnaście sześć. Faktycznie zdumiewające jest to, że Bóg nas kocha za nic. Dla Teresy to po prostu obłąkanie i szaleństwo Boga. Miłość Boga do nas jest szalona i nic jej nie może ostudzić. Nawet najgorsza zbrodnia. Bóg stracił głowę dla człowieka. Trzeci powód. Żyję w świetle. Trzecią duchową korzyścią płynącą z wiary jest życie w świetle. Miłość, którą mnie Bóg otulił, jest równocześnie światłem. Bóg objawia mi, co jest dobre, a co złe. Dziesięć przykazań, genialny, es em esowy zestaw fundamentalnych zasad moralnych ludzkości oraz Nowy Testament, który pokazuje, że jest jeszcze coś więcej niż dziesięć przykazań, że jest największe przykazanie, przykazanie miłości miłosiernej, zawierające wszystkie inne przykazania, oświetla całe życie ludzkie. To największe przykazanie ogłosił i wypełnił Chrystus. A ja patrząc na Niego, na Jego zachowanie otrzymuję duchowe światło, świetlistą instrukcję, co czynić, aby moje życie stało się piękne i potrzebne. Takiej informacji, tak pięknej i precyzyjnej, jakiej udzielił nam Chrystus, nie ma i dotąd nie było w całym wszechświecie. Pomyślmy na przykład, kto by nam uświadomił, że trzeba kochać także wrogów? Faktycznie, złem zła się nie pokona, a pod ciepłem miłości może stopnieć nawet największa nienawiść. Poza tym mój wróg jest takim samym człowiekiem jak ja, stworzonym przez Boga, posiadającym duszę. Jego także Bóg kocha i chce ocalić przed potępieniem. Co więcej, nie jest wykluczone, że Bóg, aby go uratować od piekła, pragnie posłużyć się właśnie mną. Szukanie Bożego sensu w nawet najbardziej absurdalnych sytuacjach jest słuszne, bo ten sens tam jest. Przecież Bóg nie może czegoś przeoczyć. On wie i widzi wszystko. Czasem dopiero z perspektywy wielu lat widać, że nawet nieszczęścia były nam potrzebne, bo uchroniły przed odejściem od Boga. Były potrzebne tak jak zamach na Jana Pawła drugiego był potrzebny światu. Wszystko ma sens, choć z naszej strony wygląda to jak krok w ciemność.
Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemnościach, lecz będzie miał światło życia. Jana osiem, dwanaście. Iść w ciemność za światłem wiary. Święty to ktoś, kto szuka światła w ciemności, kto szuka woli Bożej. Bardzo często z doświadczeniem odkrycia sensu życia łączy się posiadanie łaski kierownictwa duchowego. Czy nie potrzebujemy, jak wody na pustyni, spotkania z kimś mądrym i doświadczonym, z kim moglibyśmy porozmawiać? Kto rzuciłby Boże światło na najtrudniejsze chwile naszego życia? Czwarty powód. Lekko mi na sercu, Bóg mi przebaczył. Samym rdzeniem słońca wiary jest przebaczenie, które otrzymuję od Boga w momencie uwierzenia w Niego. Bóg przebacza mi każdy grzech, który popełniłem. Jest to rozwiązanie największego i najboleśniejszego dramatu człowieka, także mojego dramatu, ponieważ bardzo trudno jest żyć poczu- z poczuciem, że mój grzech jest czymś nieusuwalnym, czymś, co mog- muszę dźwigać w swoim sumieniu aż do końca życia. Czym jest grzech? Grzech jest przede wszystkim zranieniem miłości Boga, jest zdradą Boga, ale jest także wielkim dramatem zdrady samego siebie. W grzechach zaprzeczamy głosowi swojego sumienia. Zdradzamy dobro, do którego czujemy się zawsze powołani. Grzech to również wielki skandal wzgardy Bogiem. Gdyby Jezus nie przyszedł na ziemię i nie ofiarował swojego ludzkiego życia, swojej męki i śmierci jako okupu za moje grzechy i za wszystkie moje niemoralne decyzje, to zostałbym słusznie skazany na wieczne potępienie. To dlatego Maria Magdalena nie bała się stanąć pod krzyżem konającego Jezusa, ponieważ nie mogła opuścić tego, który obdarzył ją najdroższym skarbem, boskim przebaczeniem. Nie bała się żołnierzy, którzy kiedyś ją wykorzystywali, nie bała się zgorszonych spojrzeń i szyderczych uwag tłumu gapiów. Bała się tylko jednego – opuścić Jezusa, swojego największego dobroczyńcę. Bała się właśnie grzechu. Kiedyś była nikim, a teraz przychodziła jako kochająca i zdolna do ofiarowania się kobieta. Odzyskała swoje ja. Poczuła się lekka i wolna od udręki wyrzutów sumienia. Poczuła, że warto żyć, ale już teraz tylko dla Jezusa, dla miłości, zgodnie z najgłębszym odruchem swojego kobiecego serca.
Piąty powód. Odkrywam moją wielką duchową rodzinę. Piątym owocem wiary jest dar niezwykły, dar wielkiej duchowej rodziny. W jakim sensie? Po pierwsze, wiara zbliża nas do ludzi, którzy podobnie czują i podobnie myślą. Ponieważ przeżyli coś wyjątkowego, spotkali Jezusa. Owo poczucie wspólnoty nie jest zwykłą sympatią, ale czymś więcej. Doświadczenie wiary rodzi specyficzną więź duchową, która czasem wydaje się nawet głębsza niż więzy pokrewieństwa. Aby to zaobserwować, wystarczy wybrać się na przykład na pielgrzymkę na Jasną Górę lub pojechać na jakieś rekolekcje wakacyjne. Poczucie akceptacji i porozumienia duchowego spotykamy często w zaciszu konfesjonału, gdzie człowiek zwierza się Ojcu Duchowemu ze swoich największych tajemnic. Doświadczenie bliskości duchowej daje także grupa modlitewna, gdy razem z braćmi i siostrami stajemy przed Bogiem i nie wstydzimy się głośno mówić do Niego o naszych potrzebach i smutkach, gdzie bez skrępowania przepraszamy Jezusa za nasze błędy i szczerze dziękujemy nawet za drobiazgi, jako znaki Bożej opieki. Z radością odkrywamy wtedy, że Kościół to nie żadna zbiurokratyzowana instytucja, ale to ludzkie, ale to ludzie, którzy spotkali Jezusa, zaufali Jego miłości i tworzą wspólnotę Jego przyjaciół. Pamiętam, jak kiedyś podróżując z kolegą po Bułgarii, jeszcze w okresie moich studiów, a więc w czasie komunizmu, zawędrowawszy do stolicy tego kraju, do Sofii, szukaliśmy kapłana katolickiego, aby prosić go o odprawienie dla nas niedzielnej mszy. Pytani przechodnie reagowali wyraźnym strachem. Nie zapomnę mojego odczucia, gdy wreszcie znaleźliśmy kapłana i wraz z maleńką grupą wiernych mogliśmy uczestniczyć w Eucharystii. Była już późna noc, gdy otrzymaliśmy z jego rąk Komunię Świętą, ciało Chrystusa. Bułgarski kapłan zaprosił nas potem na kolację i użyczył noclegu. Czuliśmy się zupełnie jak wśród swoich, w jednej wielkiej duchowej rodzinie. Powtórę, wiara pozwala mi odkryć tę drugą, o wiele większą część rodziny, która przebywa w niebie i w czyśćcu, czyli w domu Ojca oraz w Jego przedsionku. Przy Bogu stoją wszyscy, którzy Mu zaufali, a wśród nich także i nasi przodkowie. Mocą wiary przeszli oni przez śmierć i w Jezusie stali się nieśmiertelni. Zobaczę ich kiedyś. Przede wszystkim zobaczę Matkę Bożą, Maryję, najpiękniejszą kobietę w historii świata, promieniującą boską dostojnością i dobrocią zarazem. Ujrzę królową, a jednocześnie moją prawdziwą matkę, której tyle zawdzięczam i w której ramiona na pewno od razu wpadnę.
gdy pojawię się tam po drugiej stronie życia. Będzie to chyba cudowne uczucie, gdy ujrzymy kiedyś w niebie także wielu świętych, a między innymi uśmiechniętego Jana Pawła drugiego z figlarnym błyskiem w oku, siostrę Faustynę, małą Tereskę, dzieci z Fatimi, z Fatimy i wielu, wielu innych. Rozpoznamy pośród nich naszych świętych patronów, naszych aniołów stróżów, uradowanych, że ich służba przyniosła właściwy efekt, że pomogła nam dojść do nieba. Zobaczymy też i tych zupełnie nieznanych, niekanonizowanych, których obecność w niebie może nas nieźle zaskoczyć. Ja osobiście cieszę się już na spotkanie ze świętym Janem Diego, Juanem Diego, któremu zjawiła się Matka Boża w Guadalupe, o czym na pewno będzie można z nim porozmawiać. Liczę też na rozmowę z Pierem Giorgio Frassatim, który wspinał się na alpejskie szczyty, a w przerwach palił fajkę. Myślę, że spotkam także rotmistrza Witolda Pileckiego, który specjalnie dał się złapać Niemcom, aby zorganizować siatkę ruchu oporu w Oświęcimiu, skąd potem ucieka, uciekł i zameldował komendantowi A K wykonanie zadania. Czyż to nie wiara właśnie pozwoliła mu zdobyć się na tak szalony czyn? Koniec części pierwszej. Dziękuję ślicznie za uwagę, kochani. Jutro będzie część druga, ostatnia. Nie traćmy nigdy wiary, nadziei i miłości. Bóg zawsze jest przy nas. Pamiętajmy o tym. Jesteśmy, bądźmy jak szczęśliwe Boże dzieci, bo On nas bardzo kocha. Bóg sam niech wystarczy. Bo jakże szczęście może człowiek bez Boga odnaleźć? To niemożliwe. Życzę Wam radosnej soboty i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.